Spróbuję się adaptować. Rzecz i dla mnie też taka nowa rzecz, że jak żeby dalej, żeby w ogóle studiować.
Okej, załóżmy, że
Jeszcze na piechotę.
Ale mamy jakby dawno.
Warszawa jest piękna. Kiedy tutaj przyjechałam i zobaczyłam niebo, to już wiedziałam, że będzie dobrze. Patrzę na kobiety tutaj, widzę wolnych ludzi. Czasem są skromne, czasem otwarte i silne. W Tadżykistanie dla kobiet sporo rzeczy jest zabronionych. Kobieta nie pozwala sobie nawet na głośny śmiech na ulicy. Jestem osobą wierzącą. Modlitwa pomaga mi przetrwać trudne czasy. Sporo przeżyłam. Od 7 lat nie miałam kontaktu z mężem. Jest więźniem politycznym w Tadżykistanie, bo walczył o prawa człowieka. Staram się pomagać wszystkim bez wyjątku. Po człowieku nie od razu widać jego historię. Chcę, aby moja historia została usłyszana.
Mam na imię Busra. Jestem Turczynką. Dużo podróżowałam z rodzicami z powodu zawodu taty, który jest biologiem. Mieszkaliśmy w Kazachstanie, w Rosji i w Iraku. Wybrałam studia w Polsce. Studiuję biologię, pasją do której zaraził mnie tata. To było 4 lata temu. Na początku byłam jedyną dziewczyną na wydziale, która nosiła hijab. Czułam się wyjątkowo. Wcześniej mieszkałam w Iraku. Tam noszenie hijabu jest powszechne. Moja mama i ciotki nosiły hijab. Już od dziecka marzyłam, aby go założyć. Dopasowuję chustę do stylizacji. Lubię zakrywać szyję i uszy. Moja mama nosi go zupełnie inaczej. Hijab daje mi poczucie bezpieczeństwa, pomaga w modlitwie. Z nim czuję się lekko. Nie różnimy się tak bardzo, jak myślisz.
Czy jak pani patrzy na kobietę polską, to...
No różne są kobiety. Ja widzę, niektórzy są bardzo takie, my mamy inną mentalność, tak?
O czym ma tam być kampania?
Ogólny temat jest islamofobia wobec kobiet w Polsce.
Piękna.
Bo jestem w Państwowym Uniwersytecie, jestem jedyną muzułmanką na biologii i dla nich to jest taka nowa rzecz i dla mnie też taka nowa rzecz, że jakby spróbuję się adaptować.
Mój mąż jest polityczny więziony, tak? Jeżeli polityczny w Tadżykistanie jest bardzo trudno. Nie wiadomo, czy on za 7 lat przyjdzie, będzie wolna, czy nie zabiją go. Co będzie, my nic nie wiemy teraz.
Tutaj? Nie tutaj. O, w tym miejscu, w tym akapicie, w tym akapicie. Trzeciego siedzenia. Okej, załóżmy, że to ma sens.
I jeszcze na piątce napisz, że my tutaj siedzimy.
Że... No tak, no to właśnie o to mi chodzi.
Dziękuję bardzo.